No mamy jakieś znalezisko, widać tyczka ładna. No tutaj mamy 3, tam chyba 4, no co najmniej dziesiątak, ale nie jest to z tego roku. Widać, że sobie troszkę poleżała. No zaraz się okaże, co to za cudeńko. No to cyk. Ho, ho, ho. Czternastak jak nic. Ale ładno gruba. Zobaczcie. Jakby odtąd to prawie łoś. <laughs> Ale cacuszko. O kurde. Słuchajcie, stara, pięknie uperlona i powiem wam szczerze, znakomicie zachowana. Znakomicie zachowana. No takiej korony to ja nigdy nie miałem. Rewelacja. Śliczna. Wręcz przepiękna. Wspaniały byk. Wspaniały byk. Prawa tyka. Poleżała sobie troszeczkę, ale naprawdę rewelacyjnie, rewelacyjnie zachowana. Słuchajcie, śliczna i cała na uperleniu. Cała, calusieńka. Zobaczcie. Kawał fajnej tyki. Pokażę wam troszeczkę z innego ujęcia, bardziej z naturalnym światłem. Słuchajcie, no uważam, że jedno z najładniejszych moich tyk jeleniowych, w szczególności ta część korony, gruba, krótka, łosiówko-jeleniówka. <laughs> Cacuszko. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam także udanych łowów, wspaniałych wędrówek po kniei i zapraszam do moich filmów. Trzymajcie się, najlepszego.